W dzisiejszym odcinku powiemy Wam, w jaki sposób, o ile mamy auto wyposażone w ksenony oraz światła przeciwmgłowe, w jaki sposób przełączyć Coming Leaving Home właśnie z ksenonów na te światła przeciwmgłowe, tak żeby oszczędzać żarniki podczas eksploatacji naszego auta. Dodam, że to kodowanie, jak i kodowania z następnych odcinków będą dotyczyć platformy P Q trzydzieści pięć, to jest, dotyczy to tych mniejszych aut typu Audi T T, Audi, Audi A trzy, Octavia, Golf i, i pochodnych oraz platforma P Q czterdzieści sześć, czyli te auta już większe, Alhambra, Sharan, Passat C C i tym podobne. Przechodzimy do samego kodowania. W jaki sposób to zrobić? No oczywiście potrzebny nam będzie kabel diagnostyczny, potrzebny będzie nam program, no i auto, w którym chcemy to zakodować. Oczywiście auto, w którym chcemy zrobić tą modyfikację, musi być wyposażone w światła przeciwmgłowe oraz ksenony. Przechodzimy do centralnego zespołu elektrycznego. Dalej odpalamy kodowanie, pomocnik kodowania i tutaj e, interesuje nas, już Wam mówię, byte siedemnasty i tu bit trzeci. Funkcja Coming Home realizowana przez światła przeciwmgielne. Zaznaczamy, naciskamy Escape, dalej klikamy Wykonaj. Czekamy na informację, że kodowanie przyjęte, OK. I możemy w tym momencie cieszyć się poprawnie wykonaną modyfikacją. Żarniki już nie będą nam się tak zużywały, koszta eksploatacji naszego auta może nie jakoś diametralnie, ale na pewno się zmniejszą, wydłuży to czas pomiędzy wymianami tych podzespołów. A my bierzemy się za kręcenie następnych materiałów.